Więc witam was w moim drugim vlogu, Dziki Vlog. Tu będzie kiedyś intro. Kiedyś. Kiedyś tam. Dobra, więc przechodzimy do sedna, drugi vlog. Jakoś to leci i śmieją się dzieci, pies mi szczeka, tak? Więc lecimy z tym koksem. W dzisiejszym vlogu, co będzie w dzisiejszym vlogu, zaspoileruję, nie. Dobra. Lecimy, temat pierwszy, jaki mi przyszedł na myśl do głowy, nie wiadomo co, coś takiego, wiecie? To Marsz Niepodległości. Marsz Niepodległości to jest za ludzi, którzy odzyskali naszą niepodległość, którzy walczyli za ojczyznę naprawdę, którzy poświęcali życie, a takie marsz powinien być z szacunkiem oddawany, z szacunkiem, żeby ludzie na to patrzyli, żeby naprawdę oddali szacunek tym ludziom, bo należy im się szacunek. Gestykuluję ręką, tak. I chodzi o to, że ogólnie był ten Marsz Niepodległości, tak? I niby wszystko miało pójść dobrze, był prezydent, premier, Ewa Kopacz, Bronisław Komorowski, odwrotnie, prezydent to Bronisław Komorowski, premier to Ewa Kopacz, jakby ktoś nie wiedział. I niby spokojny marsz, były tam dzieci, rodziny, wszyscy, a kibole, jak to kibole, po prostu urządzili tam burdy, zaczęli podpalać nie wiadomo co, bić się z policją i tak dalej. Marsz Niepodległości, niby kibole, tacy patrioci, że oddają życie za ojczyznę, że naprawdę, naprawdę. Jak ktoś to ogląda taki, bez obrazy, bo naprawdę niektórzy ludzie, którzy kibicują, tacy kibole, no typu, no nazwijmy to po imieniu po prostu, to naprawdę są patrioci i potrafią oddać ten honor za ojczyznę, ten Marsz Niepodległości, potrafią być spokojni, chociaż zaczepiają ludzi na ulicy, potrafią być spokojni i oddać cześć tym ludziom, którzy zginęli za naszą ojczyznę, żebyśmy mogli mówić po polsku. Więc to nie powinno tak być, że ludzie sobie wychodzą, żeby przejść się naprawdę ten a jacyś ludzie głupi, patologie, kibole robią sobie kpiny po prostu i urządzają burdy. To według mnie tak nie powinno w ogóle być. To jest bez sensu. W ogóle kibole, no kibole niby, że tacy ludzie, niby, że kibicują tym drużynom patrioci, a oni tak po prostu, no po prostu zaczepki szukają na ulicy. Że podchodzi taki do ciebie, nie? Taki hardy, rozbujany. Ty sobie idziesz spokojnie po drugiej stronie, idziesz sobie, hasasz sobie, nie, spokojny jesteś, idziesz sobie, idziesz, idziesz, nie, do przodu, idziesz, idziesz, podążasz.
A tamten idzie ci od drugiej strony, rozbujany, jest panem ulicy w dresach, ty mu nawet schodzisz z drogi, żeby ci nie zaczepił ani nic. On i tak odejdzie z całej siły i jebcie z bara, bo niby jest panem ulicy. I może wszystko. I to jest taki typ ludzi, że oni naprawdę nie kibicują tym drużynom, tylko po prostu szukają zaczepki. To jest coś takiego, bo znaczy, no niektórzy ludzie też kibicują i normalnie chodzą po prostu, a wierni są swoim klubom i kibicują naprawdę. To no, wiadomo. To już co innego. W ogóle niektórzy ludzie w ogóle nie mają szacunku, nie myślą o tym, że co się działo kiedyś, co ludzie robili. Jak patrzę nieraz na apel jest czy coś. Śpiewamy hymn, nasz hymn niepodległości, tfu. Nasz hymn Mazurek tfu. Nasz hymn Mazurek Dąbrowskiego. Śpiewamy. I patrzę nieraz na apelu, jak stoi sobie taki jakiś chuderlak, nie wiadomo kto, nie, czy coś takiego. Niby, że jest patriotą, niby, że ma szacunek do tych ludzi, a stoi sobie nie na baczność, tylko tak sobie stoi na luzie, gada sobie z następnym, następny i tak parę ludzi. To po prostu mam chęć takiemu dojść i walnąć w ryj. Po prostu. Wprost. Bo naprawdę to jest... Wiem, że się powtarzam, wiem, że się powtarzam, ale no to jest według mnie po prostu takie, jakby to można było nazwać. No takie szczyle po prostu, którzy nie umieją oddać szacunku, bo ludzie walczyli za naszą ojczyznę, straciliśmy niepodległość, powstania były, powstanie kościuszkowskie, powstanie listopadowe, powstanie styczniowe, wszystkie były zakończone klęską, nikt się tym nie interesował, a Polacy cały czas walczyli o wolność, żebyś ty, który oglądasz teraz, żebyś mógł się modlić po polsku, żebyś mógł się uczyć po polsku, żebyś mógł mówić po polsku w miejscach publicznych, żebyś miał wolność słowa, żebyś mógł czytać książki polskie, gazety, wszystko. Wiem, że dużo ludzi teraz nie czyta książek, ale są jeszcze ludzie, którzy czytają polskie książki. A gdyby nie to, że oni oddawali za nas życie, za to, że ja teraz tu stoję, bo mógłbym tu nie stać, tak jak ty możesz nie siedzieć przed komputerem, bo Rosjanie czy Niemcy by, nie wiem, twoja mama na przykład, czy tata by chciał cię nauczyć po polsku czegoś, Rosjanie by się do tego doczepili i całą rodzinę zabijają, albo do obozu koncentracyjnego, prosto.
No i właśnie o to chodzi, że trzeba mieć naprawdę szacunek dla tych ludzi, szacunek, którzy oddali za nas życie, bo oni walczyli, wiedząc, że zginą, ale mieli nadzieję, że za parę, parędziesiąt lat wyzwolą Polskę i Polska będzie wolnym, wolnym krajem, który będzie z powrotem na mapie. Straciliśmy niepodległość na 123 lata, o ile dobrze pamiętam. I odzyskaliśmy ją, Polacy się nie poddawali. Dobra, przerwało mi nagrywanie. Mam 4 minuty materiału, jeszcze 5 minut niespełna, więc wracając do sedna sprawy. O czym ja mówiłem? O Polakach. No i właśnie o to chodzi, że ostatnio wyszedł film Miasto 44, który bardzo dobrze przedstawił, naprawdę bardzo dobry film. Podobał mi się strasznie. Przedstawiał tych właśnie tych ludzi, tych powstańców. Powstańcy, była jedna broń na cztery osoby. Jedna broń na cztery osoby, tak, dobrze powiedziałem. Nie mieli żadnych mundurów, nic, walczyli w czym popadnie, czym popadnie, w czym popadnie, czym popadnie. Żeby no starali się po prostu wyzwolić ten kraj, chociaż ponieśli klęskę, to i tak i następne powstania były i tak. I tak, co tam dalej? Więc reasumując, teraz to podsumuję wszystko, bo nie będę już przedłużał, bo taki monolog napieprzyłem wtedy, że no po prostu to było coś pięknego <laughs> z mojej strony. I teraz muszę się streszczać. Więc reasumując, to jak jest ten Marsz Niepodległości, to naprawdę mnie to boli, że tacy ludzie jak ci kibole robią coś takiego, że patrioci tacy, a burdy sczynają na tym. I jak masz ten, jak śpiewasz ten hymn na apelu czy coś, to stań se na baczność, stań i wyśpiewaj te 2 minuty hymnu. Nie wiem, czy jest krótsza wersja, czy dłuższa, nie wiem, nawet jak jest Rota, Mazurek Dąbrowskiego, znaczy tfu, Mazurek Dąbrowskiego to hymn. Rota, Legiony, Piechota i inne pieśni takie patriotyczne, to naprawdę stań na baczność. Nawet jak na apelu nie jest baczność, to stań na baczność i nawet patrz w niebo, w sufit i po prostu stój, jak nie umiesz tej pieśni. Jak jest na baczność stać, nie wiem, czy pokazywałem, czy nie. Nogi masz Ściśnięte, ręce wzdłuż ciała, to jest na baczność i wyprostowane plecy, klata do przodu. Dzisiaj ten vlog nie jest taki z podtekstem humorystycznym czy coś, tylko naprawdę musiałem się wypowiedzieć na ten temat, bo to jest po prostu według mnie, no też nie wiadomo, ile mam lat, ale nawet starsi ludzie, tak jak nauczyciele, to też patrzę, to stoi na baczność niby, czy w ogóle ten i gada sobie do innego, to też jest według mnie, starsi ludzie to są. Tam po 40-30 lat mają, a też nie umieją się zachować. A to naprawdę, bo czasami idę sobie koło grobu nieznanego żołnierza na cmentarzu, to zapalę znicz, pomodlę się, coś takiego i oddaję szacunek tym ludziom, bo naprawdę mam do nich wielki szacunek. Bo tak to, no tak jak mówiłem już, że nie stałbym tu z wami, nie mówił po polsku. Tylko po rosyjsku. Zawsze od Polska, od zawsze, od zalania dziejów, nie wiadomo kiedy miała przekichane. Zawsze najeżdżały ją Prusy, Rosja i tak dalej. Austria, Polska znikła na 123 lata, niepodległość utraciła, o ile dobrze pamiętam. Nie, to chyba mówiłem. To mówiłem, tak. I... Niestety. Chyba tak. I teraz mamy 96. chyba rocznicę. Tak, 96. Odzyskania niepodległości, to już 96 lat jesteśmy krajem wolnym, który istnieje na mapach Europy. I naprawdę trzeba się z tego cieszyć, bo ci ludzie wiedzieli, że zginą, wiedzieli, że mogą ponieść klęskę, że nie wiem, czy im się uda, czy nie, to i tak dawali z siebie wszystko, że walczyli za tą Polskę. Pamięć mi się skończyła i znowu mi przerwało. Więc teraz naprawdę podsumowując, jak stoisz na apelu, stań, odśpiewaj to 2 minuty hymnu i jak inne pieśni są, jak idziesz koło grobu nieznanego żołnierza, pomódl się, bo tak naprawdę on nie ma tożsamości, bo zginął, ale pomódl się, żeby on wiedział, że ty masz do niego szacunek, zapal znicz i tak dalej. I naprawdę to mnie bardzo tak zirytowało, że na tym Marszu Niepodległości tak się stało, bo powinien być spokój i hołd oddany w 100% dla tych ludzi. Trochę już zszedłem z tonu, bo tak wyładowałem się trochę. Zmęczyłem się, nie powiem, bo nagadałem się poprzednim razem i no wszystko poszło psu w dupę, tak jak można to by było ująć. Więc to by było na tyle w tym vlogu.
Weźcie sobie do serca to, co mówię, naprawdę. Ja też nie mam nie wiadomo ile lat, ale hołd oddaję tym ludziom, naprawdę. Bo obozy koncentracyjne, tyle ludzi tam zginęło, tyle Żydów, Polaków, wszystkich narodowości ludzi. No nie no, wszystkich nie powiem, bo nie wszystkich, ale dużo narodowości ludzi zginęło. I no naprawdę szacunku. Więc teraz już kończę tym akcentem dzisiejszy vlog, drugi vlog, drugi dziki vlog. Mam nadzieję, że będę miał tematy, będę miał chęci i tych vlogów pojawi się więcej. Jakieś informacje wrzucę, co będzie na kanale niedługo. I więc to by było na tyle. Tym akcentem żegnam się z wami. I cześć!